Wygryzają się bydlaki. Będziemy patrzeć, czy mają warozę. Waroa, patrzcie tutaj. To są trutnie. Może mu się łeb utnie, co? Zobaczcie. Zaklinowany. Żyleteczkę przyniosę. Dajcie suba. Będziemy ucinać łby trutniom na antenie. Nie, żartuję, nie wolno takich rzeczy. Ten jak się czyści. Wylazł bydlak. Widzicie? Robotnica jest taka jakby troszeczkę zagubiona, jak wyjdzie. Bo i inne robotnice, a te muszą bydlaki od razu same się chyba sobą opiekować. Przyjrzyjcie się jego gałom. Ciekawe, czy on jest świadomy, że go nagrywam. Jak trutniu? Podobne, że nie. Czy ja mam brudną już tak? Przypatrzcie się. Diabelskie nasienie. Nie, żartuję. <coughs> Pozytywna rola trutni w rodzinie pszczeli. Regulują pewne rzeczy. Ten się zaklinował. One i tak idą na ostrzał. Ja je zgładzę. Kurą rzucę. Ale chcę zobaczyć warozę. Zgładzę je jeszcze tej nocy. Mam tu jakiegoś coś. No nie wiem, jak to działa dokładnie, ale... A? Kto to taki? Zobaczcie, jaki jest żwawy teraz nagle. On chyba sobie chciał jeszcze posiedzieć. A nie wiem, czy to było widać. Zamykamy go z powrotem? Chowaj się tam. <laughs> Siedź jeszcze, bo... E? No ciekawe jak teraz. Jak już poczuł wolność. Dawaj. I tak nie wiedzą, że je... Ale czy to jest okrucieństwo, że daje im nadzieję? Czy miłosierdzie? Ich los jest nieunikniony. Co tam? Szpilką go zgnieść czy gwoździem? Co my tu mamy? Resorakiem po nich przejadę. Przejechać po nim resorakiem? Policja, wiu, wiu.
Halo, halo, trutnie! Czemu nie jesteście w robocie? Ciekawe, czy ten truteń żyje. Znaczy, o ten. Gdzie jest uszkodzona komórka, a nie widzę tam żadnego ruchu. Być może podczas odsklepienia, znaczy teraz jak to wyciągałem to. A on jeszcze potrzebował na przykład dnia. Albo dwóch. No. Brzydzę się ich dotknąć. Nie, żartuję. Zrobić profesjonalnie. Patrzcie, zamarł. Kujnę go w oko. Ten truteń nie żyje. Czemu on nie żyje? Czy on właśnie... Widzicie, na takich rzeczach to się nie znam za bardzo. Dopóki go nie wyciągnę. A nie, najpierw to się sprawdza. Na zgnilca. Ja boję się, że on żyje i go... No nic. Nie, zgnilca to tu nie ma. Wyciągamy go. To jest jeszcze niedojrzały forma. Co psiur? Rozejrzyjmy się za warozą. Czy tam waroa destruktorem? Mówi się warozą. Niewykształcone skrzydła. Wygląda, jakby mu właśnie waroza obeżarła skrzydła. Czy on ma je zwinięte tutaj? Nie, to są odnóża. On nie ma skrzydeł. Muszę poczytać. Dlaczego to bydle nie ma skrzydeł? I rozpróć ten odwłok, jest wybrzuszony. Dziwnie. Nie. Znaczy... Tak, tu powinny być mocowania skrzydeł. Tu i tu. Tu z ryja wygląda dobrze. Pokaż, masz tu trąbkę, głód. Z głodu nawet? Jak wysunięty języczek jest, to często oznacza to, że z głodu zmarło stworzenie. Dziwne, bo to on był z tej komórki. To było tak. Cholera wie tych trutni. No i co? Wyłazisz czy nie? Dyga się jeszcze, jeszcze się nie może wygramolić. Otworzymy jakąś komórkę. Zobaczymy, co zacz.
Jeszcze się on chyba się przekształca jeszcze. Ale ten też wygląda, jakby był zmarły. Ty, mordeczki. Te trutnie to się nie powinny chociaż trochę ruszać? Pszczelarze? Bo ja się na tym nie znam. Tu się kolejny wylęga. No hello. Wystawiaj ryło. Coś on tu próbuje sobie wyżreć za wszelką cenę. Albo o, do szerszeni gdzieś znajdę gniazdo szerszeni, je wrzucę do szerszeni. O, ale byłby filmik zarąbisty. Naukowo. Dla eksperymentu, żeby nie było. Trutnie do szerszeni. Ten też jakiś kurwa... Co ci? Zastyk, nie żyje już. On ma dziwny... On ma oczy, na oczach jeszcze błonę. Widać, że to jeszcze... Jakby troszeczkę... Albo je nie ściągnął. Zora wywalił się, czyści. Artysta. No nic. Ten się wziął. Patrzcie, ściąga się to z oka. Syfa. Nie. O. Tak, to jest jeszcze błona, a pod nią jest ten meszek dopiero. Przyniesiemy lupę. Albo nie przyniesiemy, innym razem. Muszę jechać pszczoły przywozić. Dobra, my sobie może to oglądać, co mi to. Albo chuj, bo i tak nie będę tego zrzucał.